Ja tak jak ty, chciałem to wszystko mieć. Forsę i pierdolić system. Lecz na ogonie mam, lecz na ogonie mam, lecz na ogonie mam.
Przesiąkłem ten dym, wszędzie poczujesz ten dym. Widział twój ojciec, widział jego syn. Szanuj swe życie, nie wtykaj nosa, nie w swoje sprawy. I nie idź drogi, nie, nie, nie da ci to nic, nie, nie. Przejebie zdrowie i kwit. Jak masz resztkę wiary, niech cię na nogi postawi. Życie mnie nie rozpieszcza. Od dna ja noszę plecak, doświadczenie na plecach. Nieraz musiałem się bić, a to przecież tylko mały dzieciak, który chciał się uśmiechać, dziś gotów jest zabić człowieka.
Tak jak ty też chciałem to wszystko mieć. Forsę i pierdolić system. Lecz na ogonie mam psy, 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 lecz na ogonie mam psy.
Świeżo napisane wersy, rzucam na rynek towar na bloki. Nie bał się iść do roboty, ale zawsze przyciągał kłopoty. Nie chcę już wracać do tego, co było, co było, minęło i prysło. Wciąż podkładali mi kłody pod nogi, dzisiaj widzą, że pykło. Wybaczył mi Bóg, a nie sąd, wybaczy mi Bóg, a nie sąd. Muzyka otwiera mi drogę na przyszłość, wybaczy mi Bóg, a nie sąd. Co było, minęło na serio i prysło, wybaczy mi Bóg, a nie sąd. Muzyka otwiera mi drogę na przyszłość, wybaczy mi Bóg, a nie sąd.
Muzykę zamieniam na hajs, zamieniam muzykę na respekt. Wymiana na złoto i czas. Nie muszę już popełniać przestępstw. Nie czekam na marną pensję, ale nie hajs dał szczęście. Zostałem ojcem, schowałem w kieszeni agresję. Liczy się trzeźwy pogląd.
Słabość do słów, do ich wielkich dróg. Dziś mam czyste sumienie do wyboru setki dróg. Ja tak jak ty też chciałem to wszystko mieć. Forsę i pierdolić system. Lecz na ogonie mam psy, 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 lecz na ogonie mam psy.
Tyle krzywdy, ile wyrządzisz bliźniemu swemu, tyle samo bądź więcej wróci do ciebie. Pamiętaj o tym, zanim podejmiesz decyzję.
Wybaczy mi Bóg, a nie sąd, wybaczy mi Bóg, a nie sąd. Muzyka otwiera mi drogę na przyszłość, wybaczy mi Bóg, a nie sąd. Co było, minęło na serio i prysło, wybaczy mi Bóg, a nie sąd. Muzyka otwiera mi drogę na przyszłość, wybaczy mi Bóg, a nie sąd.